Pycha to jest pycha, to jest to, co dzisiaj rząd próbuje robić. Pokazywać swoją butę, że nie jest źle, jest dobrze. Minister mówi, że jest dziura w budżecie osiemdziesiąt osiem miliardów złotych, a premier mówi czterdzieści i z uśmieszkiem wychodzi i się śmieje. To jest pycha, to jest drwina ze społeczeństwa całego.
Panie przewodniczący, jak nazwiemy to, co słyszymy, to, co słyszymy od pana, jest źle, będzie dobrze.
Ja pyszałkiem nie byłem i nie jestem. Co będzie dobrze za mnie?
Tak?
Władzę przejmiemy i będzie dobrze.
To słyszymy, że będą zasiłki, będzie...
My doprowadzimy do rozwoju kraju, gospodarkę będziemy rozwijać.
Proszę jeszcze przedstawić.
Nie będziemy mówić demagogii żadnej, tylko gospodarkę będziemy rozwijać.
Proszę słuchać pytania. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Paweł Białecki, Prawo i Sprawiedliwość. Chciałem się zapytać, czy czytając program jest pan za surowym karaniem przestępców? Jak to się ma w stosunku do pana osoby? A jeżeli pan tutaj by siebie łagodnie chciał traktować, to jak to się ma do całego pana programu, bo w tym przypadku może on brać w łeb po prostu jako populizm.
Ja rozumiem to pytanie i ten podtekst. Jest tutaj w sam raz wspaniały autorytet, pan profesor Nowicki, który może potwierdzić, że za słowa na świecie się nie kara. Ja jestem przestępcą? Czy ja kogoś zabiłem, zgwałciłem, napadłem, okradłem? Mówiłem prawdę. To, co się dzieje w Polsce, jest to bandytyzm ekonomiczny. Balcerowicz jest bandytą ekonomicznym, nie jest fizycznym, tylko ekonomicznym. Mówiłem to, to są słowa twarde i zdecydowane, ale tych słów używają ludzie. Ja powtarzam to, co mówią ludzie. Ja nic nie wymyślam.
Ja tu bardziej myślę o blokadach dróg i innych akcjach niezgodnych z prawem.
Natomiast jestem... Ale akcje, przecież pana szef nie tak dawno, dziesięć lat temu, piętnaście lat temu, zablokował cały kraj, wybijano szyby, niszczono kraj i to było zgodne z prawem, bo wtedy był komunizm w Polsce, to było zgodne z prawem. Dzisiaj mamy demokrację i upominanie się, upominanie się o swoje prawa.
No, ale to chyba był system zniewolenia. To jeżeli pan tak mówi, to chciałem się zapytać, czy ci, którzy walczyli z okupantem hitlerowskim, też łamali prawo?
Ale spokojnie, co pan porównuje, młody człowieku, z pełnym szacunkiem dla pana.
Jeżeli, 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 jeżeli kraj, jeżeli kraj był zniewolony, to były inne metody walki, tak samo jak z okupanta hitlerowskiego.
No a dzisiaj...
No chyba tu jesteśmy jaśni.
Jeśli można. Ja myślę, że pan tego okresu i czasu stanu wojennego nie bardzo pamięta i trudno panu o nim dzisiaj mówić.
Zgadza się.
No może pan wiedzieć z opowiadań, bo akurat ja w tym czasie byłem, mój ojciec był internowany,
Ale tutaj pan przewodniczący mówi o okresie
Ja bardzo prosimy,
ale, ale proszę
dziesięciu lat.
króciutko.
pana, i pan tego nie pamięta, opowiadał pan, panu ktoś o tych czasach.
Ale to przed chwilą pan przewodniczący mówił,
Natomiast jesteśmy zdecydowanie za ostrym prawem, ostrym karaniem za przestępstwa,
jakoby to
Panie przewodniczący.
za zbrodnie, za przestępstwa z premedytacją, kara śmierci.
Malwersacje.
Jesteśmy za przywróceniem kary śmierci.
I to była odpowiedź.
Za korupcję, afery, dożywocie bez prawa łaski i konfiskata mienia. Musi w Polsce zapanować w końcu porządek. Nie może być tak, że dochodzą do
porządek dla wszystkich.
Nie, dziękuję.
władzy prezydenci miast inni po trzech latach pokazują, jakie majątki wielkie mają.
Skąd się dorobili tego? Potrzebna jest w Polsce lustracja majątkowa i gospodarcza.
Dajmy szansę zwolennikom.
Majątkowa, żeby każdy wytłumaczył się z tego, skąd się dorobił tak wielkich majątków.
Panie przewodniczący, chcemy dać szansę pańskim zwolennikom.
Proszę pokazać. Będziemy tak wszyscy robić.
Kto z państwa chciałby pochwalić pana przewodniczącego, Samoobronę, program i za co?
Broń Boże chwalić przewodniczącego. No to już trzeba rezygnować z funkcji.
Ponieważ ja jestem wiceprzewodniczącym,
Proszę się przedstawić.
ja jestem wiceprzewodniczącym Forum Emerytów i Rencistów, nazywam się Wiesław Feliksiak. Chcę pochwalić przewodniczącego za to, że myśmy próbowali z różnymi organizacjami walczyć o los emerytów. Jak Państwo wiecie, według danych O P Z Z-u siedemdziesiąt procent emerytów i rencistów żyje poniżej minimum socjalnego. Zresztą przewodniczący powiedział o tym, jaki los czeka w tej chwili emerytów. Lewica, konkretnie imiennie S L D i P S L wprowadziły waloryzację z płacowej na cenową.
Ale, mhm.
Emeryci na tym stracili około pięć procent. Pani minister Blida, płacząc na trybunie Sejmu,
Ale słyszał pan, odnieśmy się do y, dzisiejszego programu, słyszał pan wątpliwości ekspertów. Czy pan nie ma tych wątpliwości, że no, być może wcale nie będzie lepiej, e, jeśli będziemy...
to znaczy musi być lepiej. Przewodniczący powiedział, jaka jest droga do tego, żeby było lepiej.
Przewodniczący powiedział, musi być lepiej, będzie lepiej.
I, i będzie lepiej i emeryt.
Czy nie ma pan wątpliwości?
Nie mam wątpliwości, dlatego że Polska musi być rządzona przyzwoicie.
Ja raczej nic panie redaktorze.
Nie może Polską rządzić tak, ludzie rządzić tak, jak alkoholik, że wyprzedaje ostatnie meble za bezcen, żeby mieć na alkohol. Polska jest w tej chwili tak rządzona.
Brawo.
Dajmy szansę jeszcze komuś ze zwolenników, kto chciałby się wypowiedzieć na temat programu Samoobrony. Kto z państwa? Proszę bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Irena Komorowska, jestem przewodniczącą Związku Zawodowego Pracowników Ochrony Zdrowia i bardzo popieram program Samoobrony, dlatego kandyduję z listy Samoobrony, gdyż program jest po pierwsze blisko ludzi i dla ludzi i wskazuje, skąd wziąć pieniądze, bo to nie jest tak, że dziura się w budżecie zrobiła dziś i teraz. Przecież na dziurę w budżecie pracowało się kilka lat. Afery, ogromne afery były co roku od osiemdziesiątego dziewiątego roku i żadna z afer nie była rozliczona.
A pani wierzy, że Samoobrona zrobi tak, że tę dziurę załata?
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Poproszę. Tak, oczywiście rozliczymy aferzystów i puścimy ich boso, tak jak obiecał pan Wałęsa.
Króciuteńko. Czyli słyszymy program dla ludzi i blisko ludzi, a mimo to e, panowie cały czas kręcili głową z niezadowoleniem.
W naszych szeregach, chcę dodać, jest najlepszy detektyw w Polsce, pan Rutkowski. Pomoże nam w tym.
Ja bardzo przepraszam, muszę się przedostać. Program dla ludzi, blisko ludzi słyszeliśmy.
Cezary Holdenmajer, Platforma Obywatelska. Panie Przewodniczący, jak wszyscy wiemy, partie, które uzyskają trzy procent poparcia, poparcia, nie wejdą do Sejmu, ale zdobędą wielomilionowe dotacje z budżetu państwa. Przede wszystkim z, z, poda-, z, z podatków. Czy
Spokojnie. Chce pan zapytać, czy chęć
pytanie moje.
Samoobrona chce te pieniądze brać.
pozyskania pieniędzy kierowała Samoobronę? O co pan chce spytać?
To znaczy tak, czy powodem, czy powodem sam-, samoobrony jest, czy właśnie po, po, powodem tym jest
Ten marsz po pieniądze,
Dajmy.
wejście do Sejmu?
chce pan powiedzieć.
Czy chodzi o pieniądze?
To znaczy, ja, ja chciałbym tak powiedzieć.
Rozumiem, że najkrócej.
Ja może bym wszystkich wyborców teraz y, poinformował o jednym. Samoobrona nie ma ani jednego billboardu. W każdym mieście, większym osiedlu billboardy Platformy Wyborczej. Trzech uśmiechniętych dżentelmenów. Nie wiadomo do kogo, z czego się cieszą, co oni chcą zrobić, ale w każdym mieście billboardy. Skąd macie na to pieniądze? My na to pieniędzy nie mamy. Może powiecie, jak nie chcecie brać pieniędzy na partie, które żeście uchwalili, bo to nie ja uchwalałem.
Ja myślę, że ten młody człowiek tam nie odpowie na to pytanie.
Pan Płażyński, ale panie redaktorze, pan Płażyński głosował za tym, pan Tusk głosował za tym, a dzisiaj nie chcą pieniędzy na partię.
Panie przewodniczący, czyli rozumiem, że nie chęć pozyskania pieniędzy.
A żeby wyborcy wiedzieli, żeby to było legalne, żeby to było legalne, wytłumaczmy wyborcom, bo tak sobie przerywamy i
Odpo-
Panie Przewodniczący, pozwoli pan, że zadamy pytanie.
wyborca nic nie rozumie z tego. Ta kwota, która jest przeznaczona na partię, to jest dokładnie złotówka od każdego wyborcy rocznie. Żeby tylko tyle partie miały pieniędzy, to więcej nie chciejmy.
Panie Przewodniczący, system znamy. Pozwoli pan, że spytamy się pana o pana
Dajmy
Natomiast ile wy dzisiaj
program.
szansę S L D.
macie pieniędzy,
Proszę o pytanie.
Da pan, da pan szansę
to ja już nie...
Proszę pytanie ostatnie.
adwersarzom.
Proszę się
Proszę bardzo, S L D.
Piotr Guział, Sojusz Lewicy Demokratycznej, Unia Pracy.
przedstawić.
Wczyta, wczytałem się uważnie w państwa program zamieszczony na stronach internetowych. I tu pani mówiła, że są konkretne rozwiązania tam podane. Tam nie ma żadnych rozwiązań, tam są populistyczne hasła, demagogiczne deklaracje, żeby ludzie, ludziom się żyło szczęśliwie, żeby, żeby ludzie byli bogaci, natomiast nie ma konkretnych rozwiązań.
No, to jest ocena, ale prosimy o pytanie.
Młodzi, piękni i bogaci.
I pytanie jest takie. Mnie zaintrygowała w szczególności jedna sprawa. Pan mówi, żeby była bezpłatna opieka zdrowotna, żeby były wyższe świadczenia emerytalne, żeby trzecia grupa inwalidzka była płatna. Natomiast w drugim punkcie programu pan mówi, żeby firmy płaciły niższy podatek Z U S. W takim razie z czego pan to chce sfinansować? Dodrukować pieniądze?
Jest pytanie.
Jest pytanie, proszę.
To jest pytanie bardzo dziwne. Ja nie wiem i, i bardzo takie pytanie...
Szkoda, że pan nie zna swojego programu ze stron internetowych.
Nie, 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 ja powiem zaraz, ja, ja odpowiem. Ja jestem zaszokowany Sojuszem Lewicy Demokratycznej, który to Sojusz Lewicy Demokratycznej ustami pana Leszka Millera, nie kogo innego, mówi zlikwidować Senat.
Panie przewodniczący, bardzo prosimy o odpowiedź.
I to jest populizm, bo Senatu się nie zlikwiduje, bo trzeba zmienić konstytucję.
Ale państwo też deklarujecie zlikwidowanie Senatu.
I pan, i pan Leszek Miller wie o tym.
Czy pan czytał państwa program na stronach internetowych?
Ale niech pan, ale niech pan nie przerywa. Ja panu nie przerywałem, dobrze?
Panie przewodniczący, ale prosimy o
Panu jest
Pan Leszek, wy
odpowiedź.
ciężko przerwać.
macie populistyczny program jako S L D, jeżeli chcecie, bo jeżeli tyle teraz zganiacie winę wszystko na tych, którzy teraz rządzą, a cztery lata temu robiliście.
Ale proszę odpowiedzieć na pytanie.
Natomiast skąd wziąć pieniądze na służbę zdrowia, to my pokazujemy. Proszę się wczytać w cały program Samoobrony, nie tylko w jakąś część wybraną, Część, która jest wyrwana z całości programu samoobrony. Pokazujemy konkretne źródła pieniędzy, ja nie będę wracać do nich.
Ale przecież to, przecież tak.
No.
Nie kto inny, ale na spotkaniu z panem Leszkiem Millerem i z panem Polem, gdzie było wielu emerytów, to nie kto inny, ale pan, pan, państwa liderzy mówili, że poprawimy sytuację emerytom, damy bezpłatne leki, zwiększymy socjalną pomoc. Przecież to mówi Sojusz Lewicy Demokratycznej, a pan nie czytał swojego programu. No przykro mi, proponuję przeczytać.
Proszę Państwa, już musimy skończyć dzisiejsze spotkanie z samoobroną. Zapraszamy Państwa na program jedenastego do Studia Wyborczego Jedynki.
We wtorek spotykamy się z liderami Platformy Obywatelskiej, we wtorek jedenastego września.
dwudziestego trzeciego Państwo zdecydujecie, na kogo oddać swój głos. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy Państwu.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.